Witam serdecznie. Ciekawe, ilu z Państwa robi barszcz świąteczny na własnym zakwasie. Generalnie to nie jest jakaś bardzo trudna sprawa, aczkolwiek jest jeden mankament. Przy przelewaniu zakwasu do butelek kuchnia wygląda zazwyczaj jak po jakiejś masakrze. Bo z barszczem to jest tak, że czym bardziej człowiek się stara nie narozlewać, tym narozlewa więcej. Trzeba więc to szybko zmyć, bo kolor z buraków może się wgryźć w meble, a szkoda. Nie zmienia to jednak faktu, że warto samemu zakwas robić. Ale jak ktoś nie czuje się na siłach, to dobrze wiedzieć, że w sklepach można kupić gotowy zakwas, czy to do żurku, czy barszczu, który nie ustępuje za bardzo robionego w domu, przede wszystkim ma cechy takiego naturalnego, bo zakwas da się zrobić właściwie tylko naturalnymi metodami. Podobnie zresztą jest z kapustą kiszoną czy ogórkami, no i chociażby winem. Tutaj możemy się przykładać i wkładać wysiłek, ale bez sił natury nie da rady. Swoją drogą to gorąco pozdrawiam Wickę, która kiszoną kapustę robi sama w domu i kiedyś wspominała o tym w komentarzu. To cenna umiejętność, chociaż sama pani przyzna, że nie jakaś trudna, ale pracochłonna owszem. Jednak tą kapustę trzeba najpierw poszatkować, a z deptaniem to już różnie bywa. Co do oferty Biedronki, która jest właśnie przed nami, to na jedną rzecz zwróciłem uwagę. Nie wiem, czy to ma związek ze świętami, ale można kupić teraz w Biedronce prawdziwego homara. Jeżeli ktoś więc ma ochotę na wykwintne święta na najwyższym poziomie wykwintności, to zachęcam. Jeżeli ktoś nie jest przyzwyczajony do tego typu potraw, to oczywiście musi się przełamać, ale zapewniam, że przygotowanie homara jest tak proste jak ugotowanie wody, a jego smak odwzajemni niedogodność spowodowaną koniecznością wyłuskania mięsa spod skorupki. Nie trzeba tego zresztą koniecznie robić przy samym posiłku. Praktykuje się i jest to dobra metoda przygotowania samego mięsa w kuchni i podania go bez tych elementów, które mogłyby odstraszyć naszych gości na posiłku. Jakkolwiek by jednak nie było, mięso krabów, a homara w największym stopniu doceni ktoś, kto go spróbował, a przysięgam, że nie tylko warto, ale jest to naprawdę wyjątkowy przysmak. Trochę żałuję, że rzadko mamy teraz okazję kupić nasze polskie homary, czyli raki, bo są one bez wątpienia bliższe naszej kulinarnej tradycji. Ale trudność w ich zdobyciu jest jeszcze większa niż w zdobyciu homarów, krabów czy langust. A zupa rybna z rakami na świąteczną ucztę to potrawa chyba idealna. Żeby się jednak za bardzo nie rozmarzyć, pozwolę sobie wrócić do spraw przyziemnych i zachęcić Państwa do subskrybowania kanału Gazetki i Promocje, czyli kanału, na którym film właśnie oglądacie. Aby to zrobić, wystarczy kliknąć przycisk subskrybuj poniżej filmu. Jeżeli ktoś to właśnie uczynił, to serdecznie pozdrawiam i ślę najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Wszystkim innym oglądającym też oczywiście życzę cudownych świąt i wspaniałej atmosfery końcówki roku. Pozdrawiam i życzę miłego dnia oraz do zobaczenia w Biedronce.
Pomaluj swoje wnętrze farbą termoizolacyjną, a rachunki za ogrzewanie zimą nie będą takie straszne. Zamów klikając w link lub zobacz opis do filmu. Teraz możesz także wybrać inną gazetkę swojego ulubionego sklepu.